Szanowny panie pośle, szanowny panie burmistrzu, szanowni państwo burmistrzowie, wójtowie, przedstawiciele samorządów. Bardzo się cieszę, że możemy gościć na niezwykle gościnnej ziemi myślenickiej. Szanowni państwo, dzisiaj duża uroczystość nie tylko myślę dla Myślenic, ale dla wszystkich Małopolan, bo bardzo często z infrastruktury drogowej, z infrastruktury, która jest modernizowana dzięki ogromnym środkom rządowym, korzystają nie tylko mieszkańcy danej gminy, danego powiatu, czy nawet danego województwa. Ale Małopolska jest takim regionem otwartym na turystów, z której infrastruktury, z której korzystają także mieszkańcy innych województw. Dzisiaj jesteśmy, szanowni państwo, na ulicy Kniaziewicza w Myślenicach. Ta inwestycja została zrealizowana we współpracy z administracją rządową. Niezwykle, można powiedzieć, skuteczny pan burmistrz Szlachetka w pozyskaniu środków. W ramach ostatniego Funduszu Dróg Samorządowych pozyskał środki na przebudowę tej ulicy. Dotychczas, drodzy państwo, po jednej stronie był tylko chodnik, ta ulica była niezwykle szeroka i o czym mówią samorządowcy, także radni, po tej ulicy wielu kierowców jeździło znacznie powyżej ograniczenia prędkości, które tutaj obowiązuje. Ale ten standard Funduszu Dróg Samorządowych, dzisiaj Rządowego Funduszu Rozbudowy Dróg, który jest za nami, najlepiej pokazuje, że z jednej strony poprawiamy bezpieczeństwo kierowców pieszych, ale także uspokajamy ruch. Dzięki tej inwestycji, która jest za nami, powstały nowe miejsca parkingowe, także dla osób z niepełnosprawnościami. Został wybudowany po dwóch stronach chodnik. Proszę zwrócić uwagę na przejścia dla pieszych z azylem, które znacznie uspokajają ruch i które także pokazują, jaki kierunek działań powinien być właśnie na drogach miejskich. Na takich przejściach dla pieszych osoba przekraczająca jezdnię czuje się dużo bezpieczniej. Gratuluję tego, że właśnie taki projekt został przygotowany dla tej ważnej drogi w Myślenicach, w centrum Myślenic. Gratuluję tego, że z pewnością kierowcy jadący tą drogą muszą nieco uspokoić ruch, tak to nazywają eksperci od bezpieczeństwa ruchu drogowego, bo ta jezdnia została zawężona, ale dzięki temu powstały miejsca parkingowe. Szanowni Państwo, Serdecznie dziękuję panu posłowi, który jest dzisiaj z nami, za to, że bardzo mocno na szczeblu zarówno wojewódzkim, jak i na szczeblu sejmowym wspiera działania polskiego rządu w zakresie rozbudowy, modernizacji infrastruktury i to nawet nie tylko tej drogowej, ale przecież wszyscy pamiętamy, jakie środki popłynęły do gmin powiatu myślenickiego z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. I to także jest zasługa małopolskich parlamentarzystów, szczególnie parlamentarzystów skupionych w klubie parlamentarnym Prawo i Sprawiedliwość, którzy zawsze głosują z polskim rządem i dzięki temu rządowe środki mogą docierać nie tylko do dużych miast, tak jak było za czasów rządów Platformy Obywatelskiej, ale także do mniejszych miejscowości, do pięknych miast, do gmin, często do sołectw. I tak będzie także, szanowni państwo, przy okazji nowego rozdania Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Gmina Myślenice niezwykle aktywna, jeśli chodzi o pozyskiwanie środków. W ramach tego ostatnio ogłoszonego naboru otrzyma rekordową kwotę ponad 10 milionów złotych. Oczywiście po stronie samorządu Myślenic jest też konieczność zapewnienia swoich środków jako wkładu własnego, ale jestem przekonany, że gdyby nie środki rządowe, gdyby nie decyzja pana premiera Mateusza Morawieckiego, taka poprawa bezpieczeństwa jak tutaj w Myślenicach, na ulicy Kniaziewicza, tu w centrum Myślenic, nie mogłaby się odbywać na tak szeroką skalę, nie tylko w Małopolsce, ale i w Polsce. Przez te lata działania rządu Prawa i Sprawiedliwości udało się zmodernizować tysiące kilometrów dróg lokalnych. Proszę zwrócić uwagę, że Myślenice są położone tuż przy siódemce. Te inwestycje drogowe zostały tutaj na drodze krajowej zaplanowane, ale polski rząd, rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego nie skupia się na tym, aby tylko główne trakty były realizowane i na głównych traktach były duże inwestycje. Zależy nam, żeby takie lokalne drogi, przejścia dla pieszych, bezpieczne, nowe chodniki poprawiające bezpieczeństwo rosły w Małopolsce, można powiedzieć nieco żartobliwie, jak na drożdżach. Jestem przekonany, że dzisiaj wręczając te symboliczne czeki, pozostali samorządowcy, którzy dzisiaj są z nami, także dadzą świadectwo, że dbają o swoje bezpieczeństwo. Już teraz pragnę serdecznie podziękować za obecność, ale przede wszystkim za dobre projekty. Tutaj w powiecie myślenickim, na pięknej ziemi myślenickiej naprawdę samorządowcy przygotowywują dobre projekty.
Projekty, które są wzorem także dla innych samorządów z Małopolski. Projekty długofalowe, bo te elementy poprawiające bezpieczeństwo, które pojawiają się na naszych drogach, one też powodują, że kierowcy jeżdżą znacznie bezpieczniej. Chcę podziękować jeszcze raz za efekt synergii administracji rządowej z samorządem. Realizujemy go w szeregu działań, ale ten przykład rozbudowy dróg chyba najlepiej świadczy o tym, jak te inwestycje są blisko mieszkańców i jak korzystnie wpływają na bezpieczeństwo. Jeszcze raz dziękuję panu posłowi, panu burmistrzowi, panom i paniom samorządowcom za dzisiejszą obecność, za to, że możemy przekazać w sposób symboliczny czeki, a myślę, że spotkamy się na rozpoczęciu kolejnych inwestycji także u państwa w poszczególnych samorządach. Bardzo dziękuję.
Panie wojewodo, panie burmistrzu, szanowni samorządowcy z ziemi myślenickiej, szanowni państwo. Ja chciałem serdecznie podziękować panu wojewodzie przede wszystkim za to, za zrozumienie dla tych pilnych potrzeb mieszkańców ziemi myślenickiej. Bo tak trzeba nazwać, te zadania drogowe, można powiedzieć, są jednym z najpilniejszych potrzeb do zrealizowania już zaraz. I właśnie Rządowy Fundusz Odbudowy Dróg służy temu, żeby jak najszybciej doprowadzić drogi do bezpiecznego użytkowania i do komfortowej jazdy dla użytkowników tych dróg. Serdecznie dziękuję wszystkim samorządowcom za współpracę, bo trzeba powiedzieć, że współpraca popłaca. Współpraca samorządów z posłem, współpraca samorządów z panem wojewodą, samorządowców między sobą, to jest to, na czym nam bardzo zależy, bo daje to dobry efekt dla naszych mieszkańców. To jest dobry czas dla ziemi myślenickiej, to jest dobry czas dla Polski. Rząd polski swoimi działaniami realizuje potężne inwestycje krajowe, ale tak jak pan wojewoda wspominał, właśnie ten Rządowy Fundusz Odbudowy Dróg służy przede wszystkim tej lokalnej Polsce, czyli gminom, powiatom, małym miasteczkom i wsiom. Serdecznie jeszcze raz gratuluję wszystkim, którzy dzisiaj otrzymają te dofinansowania, ale chcę powiedzieć, że wiele samorządów jest w fazie przygotowania różnych inwestycji, ponieważ sam Fundusz Odbudowy narzuca również swoje warunki. Trzeba je wykonać, spełnić. Samorządy na dzisiaj się przygotowują. Wszystkie samorządy, które w tej edycji składały swoje wnioski, panie wojewodo, z tego co mi wiadomo, otrzymały dofinansowanie. Niektóre zadania jeszcze czekają, można powiedzieć, w rezerwie, ale każdy samorząd dostał tak samo z tej podstawowej puli środki na realizację.
Gratuluję i życzę tego, żeby realizacja tych zadań była, można powiedzieć, dosyć łatwa, żeby nie było problemu również w trakcie realizacji. Wiadomo, że będą realizowane one i w tym roku, ale również w latach następnych, bo niektóre są to zadania również wieloletnie. Dziękuję bardzo.
Szanowny Panie Wojewodo, Panie Pośle, Szanowni Państwo, ja chciałem dzisiaj przede wszystkim podziękować za kolejne wsparcie rządu pana premiera Mateusza Morawieckiego w dofinansowaniu naszych inwestycji drogowych, inwestycji, które niewątpliwie poprawiają bezpieczeństwo na naszych drogach lokalnych. Gdyby nie wsparcie rządu i dobre decyzje pana premiera, na pewno wykonanie tych inwestycji odłożone byłoby w czasie. Jesteśmy na ulicy Kniaziewicza, tu w Myślenicach. Remont, który został wykonany dzięki środkom jeszcze z Funduszu Dróg Samorządowych, pozwolił na wykonanie nowych chodników, bezpiecznych przejść, o które od lat prosili okoliczni mieszkańcy tej ulicy, jak również osiedli, które tutaj są nieopodal. No i dzięki temu, szanowni Państwo, ten ruch tutaj rzeczywiście na pewno zdecydowanie dzisiaj spowolnił i jest przez to bezpiecznie. Panie wojewodo, bardzo dziękuję za to wsparcie, dziękuję również za kolejne inwestycje, które będziemy mogli wykonywać dzięki rządowym środkom. Mam tu na myśli przede wszystkim inwestycje przy drodze gminnej w Jaworniku i w Polance. Mam nadzieję, że też w nieodległym czasie będziemy mogli liczyć na kolejne wsparcie, bo te środki z Funduszu Rozwoju Dróg Lokalnych, szanowni Państwo, są na pewno dla nas jako samorządowców dużym wsparciem. Zasady funduszu są dosyć jasne, przejrzyste, także sięganie też po te środki przez nas jako samorządowców jest naprawdę, no można powiedzieć, wiemy, co trzeba zrobić, jak napisać wnioski i cieszę się, że gmina Myślenice, też moi współpracownicy no, opracowują te wnioski z dużą skutecznością i te środki rzeczywiście wspierają poprawę bezpieczeństwa w gminie Myślenice. Panie wojewodo, panie pośle, bardzo dziękuję za wsparcie i mam nadzieję, że kolejne inwestycje, które będą poprawiały bezpieczeństwo na naszych drogach przed nami. Jesteśmy na ukończeniu przebudowy ulicy Sobieskiego, no i mam nadzieję, że też niebawem rozstrzygniemy przetargi na te dwie inwestycje, które za chwilę pan wojewoda już oficjalnie potwierdzi finansowanie. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ponieważ mieliśmy okres pandemiczny, jako wojewoda skupiłem się głównie na kwestiach związanych z przygotowaniem po pierwsze Narodowego Programu Szczepień w Małopolsce, a po drugie kwestii związanych z ilością łóżek w szpitalach, dlatego dopiero dzisiaj przekazujemy wspólnie z panem posłem czek symboliczny z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych i jednocześnie czek z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg.
Myślę, że zastępca się przyda nawet do tego, żeby te dwa czeki trzymać. Panie burmistrzu, gratulujemy serdecznie skuteczności. Jeszcze raz dziękuję panu posłowi za to, że tak aktywnie wspiera samorządowców z powiatu, z pięknej ziemi Myślenicy. Muszę przyznać, że pan poseł co najmniej raz w tygodniu pyta o dostępne możliwości finansowe, także zarówno w Urzędzie Wojewódzkim, a wiem, że jak jest tak aktywny w urzędzie, to tak samo jest aktywny na szczeblu parlamentarnym i ministerialnym, za co też serdecznie dziękuję.
Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję, panie burmistrzu.
W pierwszej kolejności zapraszam przedstawiciela gminy Dobczyce.
Tak jest, gmina Dobczyce to kolejna gmina, która otrzymuje rządowe wsparcie. Pan poseł Kurowski, myślę, że wręczy rządowy czek z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Bardzo prosimy.
Dziękuję bardzo.
Gratulacje jeszcze raz.
Dziękuję.
Proszę przekazać panie burmistrzowi.
Oczywiście, dziękuję ślicznie.
Nie wiem, czy już wyzdrowiał, czy jeszcze.
Jest, dochodzi do...
Już zdrowieje, dochodzi do siebie. <laughs>
A ja bardzo się cieszę, że mogę przekazać czek na inwestycje. Kiedy ruszacie z inwestycją?
Jak najszybciej pozwolenie na budowę mamy. Także wiemy, że tutaj terminy są szybkie. Bardzo się będziemy starać, żeby w najbliższych dniach już wystąpić o podpisanie umowy, a później przetarg też przygotowany.
To ja obiecuję, że na poziomie Urzędu Wojewódzkiego sprawnie podpiszemy umowę, żeby móc ruszyć z inwestycją. Tak jak pan poseł Kurowski mówił, liczymy na oszczędności i bardzo realne jest to, że samorządy będące na liście rezerwowej także po przeprowadzeniu przetargu otrzymają oszczędności.
Bardzo się cieszę.
Bardzo serdecznie prosimy i życzymy dużo sukcesów.
Dziękuję bardzo.
Serdecznie gratulujemy. I odbiór czeków zapraszam przedstawiciela gminy Wiśniowa, jest pan wójt Łukasz.
Panie wójcie, serdecznie witamy. Cieszymy się z obecności. Można powiedzieć, zwyczajowo robilibyśmy to albo u pana burmistrza Szlachetki, albo w starostwie, ale mamy COVID, więc postanowiliśmy zrobić to w tym miejscu. Gratuluję skuteczności po stronie samorządu. Wiem, że są też dobrzy radni, którzy wspierają pana wójta, więc serdecznie gratuluję. Ostatnio czwórka radnych była u mnie w Urzędzie Wojewódzkim, bardzo chwaliła pana wójta, mówiła o dużych pomysłach na inwestycje, więc myślę, że niebawem także kolejny samorząd, który będzie się bardzo mocno, jeszcze mocniej rozwijał dzięki środkom. Na początek Rządowy Fundusz Rozbudowy i Rozwoju Dróg, ale także konkretne środki z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych.
Panie wójcie, gratuluję. Dziękuję serdecznie.
To sobie może tak stańmy do zdjęcia, o. A potem wszyscy razem się jakoś zgromadzimy. Mam nadzieję, że Straż Miejska nam nie da mandatu. Bardzo dziękuję jeszcze raz.
Proszę Państwa, jeszcze jeden czek dla powiatu myślenickiego z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Zapraszam przedstawiciela zarządu.
Pan dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych, bardzo poważna kwota. Panie dyrektorze, proszę nam przypomnieć, jakie inwestycje będą realizowane za te środki.
To jest droga 2943 Kraków, Świątniki Główne, Myślenice, Sienkiewicza ulica w Myślenicach, w tym jest, znaczy, przepraszam, nie sięga akurat, od Polanki się zaczyna.
Dokładnie Polanka Zawada.
Tak, to jest połączenie tego, co realizowaliśmy jeszcze w zeszłym roku z chodnikiem, który był realizowany we wcześniejszych latach. Duży zakres, formuła projektu i buduj.
Gratulujemy serdecznie. Prosimy tu wspólnie o przekazanie.
Dziękuję.
Proszę pozdrowić naszych samorządowców, pana starostę i pana wicestarostę. Wczoraj pisali do mnie, także nie jest to zaskoczeniem, że ich nie ma. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Serdecznie gratulujemy i tak jak powiedział Pan Wojewoda, zapraszamy do 16 minut.
Nie, ja
Natomiast dla czterech samorządów tutaj.